Tegoroczne żniwa w pełni. Z pól zniknęła już większość rzepaków, dlatego rolnicy rozpoczynają wysiew poplonów. Przekonajmy się, jak wygląda wysiew.
Jesteśmy na polu w Bruczkowie, gdzie testujemy w siewie poplonów siewnik do siewu uproszczonego A T S U trzy metry. Siewnik ten zbudowany jest z, z kilku sekcji, zaczynając od włóki rozkładanej hydraulicznie, następnie sekcji, sekcji uprawowej na talerzu F I pięćset dziesięć. Następnie mamy sekcję do podsiewu nawozu na redlicy dwutalerzowej, talerze F I trzysta dwadzieścia. Następnie mamy wał oponowo-transportowy w tak zwanym offsecie, zmniejsza to opory tłoczenia i następnie mamy sekcję do wysiewu rzędowego, jak również możemy w tym siewniku zastosować sekcję do, do wysiewu punktowego, zmieniając oprzyrządowanie. Możemy zapiąć tutaj siewnik do kukurydzy bądź do rzepaku, buraków. Siewnik posiada dzieloną skrzynię w stosunku sześćdziesiąt na czterdzieści trzy tysiące litrów na nawóz i dwa tysiące litrów na ziarno. Siewnik sterowany jest z tableta. Łączenie mamy przez Bluetooth. Przy siewniku wystarcza nam jedna sekcja, jedna para wyjść hydraulicznych oraz tylko zasilanie elektryczne. Szerokość robocza maszyny trzy metry, zapotrzebowanie mocy od stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Wysiewamy dzisiaj w poplonie owies, groch, facelię oraz kukurydzę. Prędkość robocza maszyny na tym polu oscyluje w granicach dziesięciu do jedenastu kilometrów na godzinę. Uzyskujemy dzięki temu wydajność rzędu trzech hektarów na godzinę.